Otwieram jeden słoik i patrzymy, a resztę na półeczkę. Niech czeka na czarną godzinę. I tak to wygląda. Kolorek piękny. Rozsmarowuje się ekstra. Nie ma żadnego problemu. Cud, miód i orzeszki. Do tego kiszony ogórek i śniadanko gotowe. Mm, pachnie. No ekstra. Moc, jest moc. Zapach no kurwa pierwszorzędny. <laughs> Pewnie narobię wam smaka na takie coś. Coś pięknego. Okej, ludziska, ja się